Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przechodzimy do Was z tagiem i będzie to Cozy Christmas Book Tag. Jako że zakończyłyśmy już w tym roku, przynajmniej tak mi się wydaje, naszą przygodę recenzencką i przechodzimy tylko do podsumowań, jakichś tagów podsumowujących, rzeczy świątecznych, obsesji, dobrych, niedobrych książek i tego wszystkiego. Wyprała nas na mocno, bądźmy szczerzy. Jeszcze w międzyczasie robiliśmy z Anną wielkie przemeblowanie u mnie w chałupie, więc widzicie nowe ustawienie biblioteczki. Jeżeli chcecie bookshelf tour, to napiszcie w komentarzu tak chcemy. Jak będzie dużo, to zrobimy, no bo jest okazja i teraz się już chyba nie mamy jak z tego wywinąć, prawda?
No chyba nie.
No <laughs> chyba nie. Więc tak, w każdym razie mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pytanek nawiązujących do świąt, choinek, bycia cozy, super atmosfery, ciepełka, ognia trzaskającego w kominku i paru jeszcze innych rzeczy.
No i tak dalej, i tak dalej.
W każdym razie bez zbędnego gadania przechodzimy do tagu.
Let's go.
Mrugające światełka, czyli twoja najpiękniejsza książka. Anno, jaka jest twoja najpiękniejsza książka?
No, Penny Dreadful, które od was dostałam. To wydanie, co zamawialiście jeszcze na Book Depository. I to jest... Ja często tę książkę pokazywałam. Ostatnio ktoś na live'ie na Instagramie też się mnie o to pytał. I to jest taka książka w twardej oprawie, z tłoczeniami, ze srebrnymi brzegami i ten papier w środku jest taki cieniutki w ogóle, ale taki cieniutki, ale jednocześnie dobrej jakości, więc się no, nic raczej nie podrze.
Taki rich. No, pachnie pieniądzem generalnie.
Jest ciężka cholernie i jest piękna.
Aha. Jest piękna. Ja powiem, że teraz w ogóle nie wiem, gdzie są moje książki, bo to Anna je układała.
Hamilton jest tu!
Ja powiem, że niezmiennie moją chyba najpiękniejszą książką jest Hamilton, czyli taka książka w sumie pisana przez Lina Manuela Mirandę i Jeremy'ego McCartera a propos tego, jak powstał Hamilton. Tutaj jest mnóstwo zdjęć, a tu jeszcze zakładka, widać, jaki rozdział ostatnio czytałam. Są lyricsy, są wyjaśnienia, jest wszystko rozpisane a propos tego, jak Hamilton właśnie powstawał, właśnie z perspektywy zarówno Hamiltona, jakby właśnie Manuela Mirandy i tak dalej. Piękna rzecz, twarda oprawa, taka pseudoskórzana, grzbiet normalnie jakby rzeczywiście wyjęty z biblioteki Hamiltona gdzieś tam właśnie w Ameryce.
Taki inspirowany starymi właśnie skórzanymi obiciami.
Tak, więc zdecydowanie to będzie ta. Idealna choinka, czy zapłaciłabyś więcej za piękniejsze wydanie książki?
To zależy.
Ja powiem tak, że kiedyś rzuciłabym się jak sroka, teraz bym bardzo się mocno nad tym zastanowiła.
Znaczy, mnie jakoś nigdy chyba nie zależało, jakoś specjalnie na pięknych wydaniach. Znaczy jasne, to cieszy oko, jest ładne, tak?
No.
I zawsze jakoś tak miło, jak masz coś ładnego, tak?
Tak.
Ale z drugiej strony mam takie, kurczę, no najważniejsze, żeby mi się ten tekst podobał, więc
A co jak masz swoją ulubioną książkę i wychodzi jakieś piękne wydanie ekskluzywne na przykład?
to chyba nie kupuję.
Bo już masz, już przeczytałeś.
Znaczy, no to trochę tak jest, wiesz, jak... W sensie inaczej, o wiele bardziej zależy mi na takich emocjach związanych z tymi książkami. To jest trochę tak, jak otrzymałyśmy dwa komplety Wojny Makowej, te, które ty masz, nie wiem, czy go w kadrze widać tam po lewej stronie.
Widać, widać, widać tutaj.
I ten taki, ten drugi, ten w miękkiej oprawie. I ten w miękkiej oprawie mam ja, a ten oddałam tobie. Mimo że ten teoretycznie jest ładniejszy i ten podoba mi się bardziej, ale czytałam Wojnę Makową w tamtym miękkim wydaniu.
Zintegrowany.
I już miałam jakiś, wiecie, taki bagaż emocjonalny związany z tymi...
I też swój pierwszy tom kupiłaś też w tamtym wydaniu, no nie?
Tak. Więc już jakieś coś było związane z tymi książkami w tym konkretnym wydaniu, w związku z czym miałam takie, no ty będziesz miała ładna, a ja będę miała ten.
Mhm. <laughs> Nie, to ja mam takie, że kiedyś bym bardziej się na to rzuciła, a teraz mam takie, że to musi być coś wyjątkowego. W sensie na przykład jak widzę te wydania, te ekskluzywne, te jubileuszowe Addie LaRue, to mam takie, że tak, tak patrzę na nie i tak mówię, jak będę miała dużo, za dużo hajsu, to może sobie zamówię dla samego wrażenia estetycznego, bo to jest wybitna książka i w ogóle kochamy ją i jest super.
Tak. Mhm.
Ale tak generalnie to no jakoś tak, 50-50 powiedzmy.
Mhm.
Ulepić bałwana, zbuduj drzewko z książek, kolory, tematyka, motyw przewodni.
A tak tu serio?
No.
Tak mamy wyciągać książki z tego?
Yeah. Yeah. Ja już mam pomysł. Ja zbuduję drzewko, słuchajcie.
Okej.
Ja do tego teraz przystąpię, żeby nie być gołosłownym. I na tym drzewku, nie wiem, gdzie są moje książki, Anna układała, więc będę się trochę wobbling tutaj.
No to się mi powiedz.
Na pewno będzie tak. To będzie choinka, więc tak, to jest pień, to jest tak, pielgrzym i ostatnia godzinka. To jest pieniek tej choinki, czajcie bazę, no nie? I zaraz przejdziemy do tego, że choinka jest zielona i może mieć ozdoby.
Okej. A.
Więc trzeba wykminić coś takiego z cyklu. No dobra, na dole powinna być najciemniejsza, więc damy Gabriela Talenta, bo jest zielona trochę z czarnym. Czajcie, to jest przy pniu.
Okej.
Potem powiem sobie na przykład, że dałabym jakąś ozdobę. I z ozdoby na przykład będą czerwone bombki, więc będzie to wishes.
Okej.
Czaisz to, nie?
No.
No i potem się...
Złoty łańcuch.
No właśnie, złoty łańcuch albo coś znowu zielonego.
<laughs>
Korci mnie, żeby wziąć dwóch skrzydeł z guby, tak po prostu dla kurtuazji, żeby nie było. Ale może zamiast tego sobie przejdę tutaj i poszukam, bo nie wiem, gdzie są moje książki, no nie?
No to się mnie zapytaj.
Ale myślisz, że ty pamiętasz?
No tak tyle o ile.
Tyle o ile. O, ja wiem, co zrobię. Słuchajcie, zrobię taki wymyk, żeby reprezentować też moją tutaj inną pasję. Damy tutaj Mamamoo, bo K-pop. I miał być złoty łańcuch.
Tak.
Coś złotego powiesz. Nie. Nie, nie podobała mi się Zorza Polarna.
To żółte!
Ale nie podobała mi się Zorza Polarna, to ma być dobre, że zrobię.
Co? Jak to ci nie podobała Zorza Polarna? A kiedy ty to zdążyłaś przeczytać w ogóle?
Zaczęłam i nie skończyłam. Damy bladą śniącą i to jest, wiecie, złoty łańcuch.
What?
I na koniec wielka gwiazda, czyli Priory of the Orange Tree. Co sądzicie? To jest moja choinka. Także o. Dobrze, to teraz twoje. Może zrobić bałwanka w razie czego.
Ja jestem oburzona jakby tym, że...
Patrz, stara, można zrobić bałwana ze wszystkich albumów BTS. <laughs> Będzie tu, tu i tu.
Ale to musiałoby być białe. Białe jest nudne.
Może być stos, który jest na przykład, wiesz, jak te takie laski cukierkowe, wiesz, że są trzy kolory, no nie? Że na przykład, nie wiem, czerwony, zielony, biały, czerwony, zielony, biały i w ogóle, no nie?
Ale to musi być jakiś motyw przewodni albo coś.
Tak, motyw przewodni ma być. Więc może być równie dobrze jakaś girlanda, no nie?
To jest trudne. Każecie mi robić takie trudne rzeczy.
<laughs> Może zrobić jakiegoś Big Braina, wiesz. Oszukać system.
Nie wiem.
Może zrobić Mikołaja, na przykład z czerwonych książek i z białymi elementami.
Ale tam jest biały. Już ustaliliśmy, że biały jest nudny. <laughs>
Mm.
Ale możemy zrobić czerwony, bo lubię czerwony.
Lubisz czerwony?
Lubię czerwony, co widać po mojej koszuli. W ogóle dzisiaj jesteśmy kreta team.
A nie fioletowy?
Czerwony, fioletowy i niebieski.
Mm.
O, możemy zrobić czerwony, fioletowy i niebieski, bo są trzy moje ulubione kolory. I różowy, ale różowego tu jest mało, więc zostajemy przy czerwonym, fioletowym i niebieskim.
<laughs> Okej.
Tam, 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 tam. Tam, tam, tam. Taki jest niebieski, coś niebieskiego jest mi potrzebne. Nie, to nie jest taki niebieski nic.
Koniec świat jest niebieski.
Nie, to jest granatowy. Potrzebujemy niebieskiego, takiego...
Blue?
Niebieskiego.
Baby Blue?
Nie ma nic takiego niebieskiego.
Taylor Jenkins Reid, Siedem mężów.
No dobra.
Albo Wieża Świtu.
Nie, to jest granatowy. Tam, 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 tam.
To jest teoretycznie rzecz ujmując seledynowy.
Tam, tam. Nie ma niebieskiego. Ha!
O Jezus.
Ha!
O ty oszustwo! No i niebieski. No i niebieski. No! O ty oszustko! O ty oszustko, twój stos jest potężniejszy.
I to przy okazji są w sumie same moje ulubione buki.
No nie?
O.
Jaś.
Okej.
A niech cię szlag.
That was difficult.
That was difficult, difficult.
Okay. We got it.
Yeah. Okej, kolejne pytanie to Ogień skwierczący w kominku. Książka, przy której jest ci ciepło i przytulnie.
Na pewno dla mnie to by było One Last Stop Casey McQuiston. Ty jeszcze nie czytałaś One Last Stop, muszę ci przywieźć.
Mhm. Nie, ale zdecydowanie w tej kategorii Red, White, Royal Blue nadal to jest też książka, która zawsze kojarzy się z tą ciepłotą.
No, ale z drugiej strony na przykład tak ciepło zawsze myślę o trylogii Zimowej Nocy, mimo że ona też jest momentami bardzo smutna, ale to jest taki dom.
Tak. Ona ma coś w sobie, no nie? Myślisz w trylogii Zimowej Nocy i którykolwiek tom byś nie powiedziała, to masz takie moje. Jak u siebie.
No,
Jak właśnie przy kominku w domu rodzinnym.
tak, i z odcieniami magii tak trochę mam też.
Mhm. Jest, zdecydowanie.
Może ze względu na tą taką rodzinną atmosferę między bohaterami, tam już szczególnie w końcówce, już jak po tym wszystkim, co tam się dzieje na przestrzeni tej całej trylogii, oni się stają rzeczywiście no rodziną.
Mhm. Yeah.
I to nie tylko ze względu na powiązania krwi, tak, takie stricte biologiczne,
Mhm.
Których w sumie między nimi nie zachodzą tak do końca.
No nie, nie, nie.
Jakby wcale.
But still their family.
Tak.
Totalnie. Dobrze, kolejne pytanie to Podkolanówki, najdłuższa książka, jaką czytałaś. A, no i to...
W tym roku to będzie albo Dwór Srebrnych Płomieni, albo Płomienny Bóg. Jedno z dwojga.
Zobaczmy.
Płonący, nie płomienny, Boże!
Płomienny.
Co jest ze mną nie tak?
Dlaczego jest Republika Smoka?
Tu jest odwrót.
<laughs> Odwrotnie jest postawione.
O, coś się tutaj...
Słuchajcie, mamy stron numer... Jeszcze z epilogiem trzeba policzyć. Słuchaj, 795.
Dobrze, to pamiętaj to 7,9.
795.
Tutaj jest 636.
No nie, no to będzie dłuższe. No i to jest 300, to jest 900 stron.
Tak. No.
No to już wiemy, co było najdłuższą książką. A myślałam, że...
No. No nie wydaje mi się, żebyśmy czytały cokolwiek dłuższego chyba.
Kurde. Nie, chyba... No, jeżeli chcesz liczyć całą Wojnę Makową, no to to było rzeczywiście najdłuższa przygoda.
W tym roku. No tak, no to wtedy tak.
Ale jako jedna książka, no w sumie to też nie powinno się liczyć, bo to nie jest jedna książka.
W sensie to się nie powinno liczyć.
No, mas.
No tak, no ale teoretycznie jest, nie?
A, BULLSIJP.
Znaczy wiesz, to nie jest naturalny, to nie jest taki naturalny podział, tak? Że to jest...
Dobrze. Brzydkie swetry, najbrzydsza książka, jaką posiadasz. To jest w ogóle beka, bo ja ostatnio mam jeden brzydki sweter świąteczny i oddałam go Helenie na wieczne nieoddanie. I powinnam go dzisiaj założyć, ale go nie mam, bo go oddałam. Słuchajcie, Anna się oburzyła, jak wyciągnęłam tę książkę z półki. To jest Stowarzyszenie Wędrujących Dżinsów i ta okładka jest absolutnie szkaradna.
Bo ja bardzo kocham te książki.
Te dżinsy są wycięte w NPG-u, po prostu w pengu.
No tak!
Ta zieleń jest po prostu taka sraczkowata, że to aż boli w oczy, ale następny tom jest fioletowy.
Nie no, jest pistacjowa. Tak, a dalej jest pomarańczowy i... Jakiś tam, już nie pamiętam.
I jakiś tam paskudna jest ta okładka. Ja tę książkę czytałam lata temu i nic z niej nie pamiętam.
Boże, kocham te książki tak bardzo.
Dwa razy chciałam ją czytać, otułem jeszcze.
Dwie zakładki, lol.
<laughs> Bo ja chciałam robić read, nie? I po 40 stronach się poddałam ewidentnie. I mam takie, to jest w ogóle rok 2004, a pierwszy jest napisana i ja ci kręcę.
No.
Szkarada jak 150. A jaka jest twoja najbrzydsza książka?
W sensie ja jej chyba nie mam, ale ty masz swój egzemplarz, to jest Mr. Breakfast Karola. Oj, przepraszam.
Easy.
O, tam jest. No sorry, ale to okładka jest tak creepowa. W sensie ja czaję, o co z nią chodziło, nie? Jaki miał jakby pomysł na to.
No.
Ale ona jest creepowa.
Mhm.
Jakby no...
No ta gęba taka, te zęby.
No nie.
Nie, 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 nie.
Uważam, że to jest brzydsze niż Stowarzyszenie Wędrujących Jeńców.
Nie, to ja się nie zgodzę.
Proszę urządzić głosowanie w komentarzach.
Okej, proszę, dobrze, ja napiszę dwa komentarze i będą lajkować tą, która jest brzydsza.
Dobrze.
I ja przypnę te komentarze i będziecie głosować, która jest bardziej awful.
Dobrze.
No nie wsadzę tutaj tego teraz, zrobię to potem. Śnieżyca, książka z zimowym umiejscowieniem lub książka, przy której miałaś ciary.
To jest bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę, że mamy aktualnie na Instagramie cykl zimowych książek.
Tak. Yeah.
Ostatnio się was pytałam w ogóle, jaki jest odpowiednik jesieniary, tylko że zimowych.
Widziałam, że ktoś napisał lodziara.
Nie wiem, <laughs> chyba. A wydaje mi się, że ktoś napisał lodziarę.
Widziałam, na tym stoi, co udostępniłaś dalej.
Ale no, ale głównie to była zimiara, więc zimiarskie książki niech będzie.
Zimiara? To tak dziwnie brzmi zimiara.
Tak, jakoś tak nienaturalnie, nie?
Jesieniara ma ten swój taki klimat, a zimiara już tak.
Tak. Bo ja myślę, że ja jestem bardziej zimiarą niż jesieniarą chyba.
To ja jestem laciarą?
Leciarą.
Leciarą. <laughs>
<laughs> Dobra, słuchajcie. Okej, wróćmy do pytania. Więc to jest bardzo ciekawe, bo ja zrobiłam całą listę właśnie książek, które są jakby w jakiś tam sposób pokojarzone z zimą i tak dalej. Począwszy od takich totalnych klasyków w stylu Dziadek do orzechów.
Yeah.
Bo to jest jakby oczywista oczywistość.
Tak.
Przez właśnie na przykład Zorzę Polarną Pullmana, czy no oczywiście się pojawiła Arden między innymi.
Yeah. Trylogia Zimowej Nocy to jest must w tym.
Tak, na przykład się tam pojawiły Kobiety z Vardo, które są swoją drogą...
Pocałunki w Nowym Jorku to też jest świąteczna książka.
A tak, one też były zimą. Love Line się zaczyna przecież zimą, o ile się nie mylę.
Tak, prawda. Nasz pierwszy patronat ever.
Tak, coś jeszcze było. Boże, co ja tam jeszcze wrzuciłam na tą listę?
Mogę sprawdzić.
Teraz nie pamiętam. Ale jeszcze wszystkich postów nie udostępniłam.
A, rozumiem.
Także zdjęcia są tam, w sensie...
<laughs> Tam, gdzie się nagrywa.
Cień i kość.
No, w sumie tak, w sumie tak.
No, teraz nie pamiętam, co tam jeszcze było. No, ale w każdym razie...
Ale co z tego? No słuchajcie, w każdym razie będą update na Instagramie a propos zimiarskich książek, więc możecie wpadać. Nazywamy się tak samo jak tutaj.
Si.
I ostatnie już pytanie. W domu na święta pytanie dla osób, które czytają książki więcej niż raz. Czy masz książkę, której czytanie jest jak powrót do domu?
2 lata z rzędu czytałam Tajemną historię na święta i po świętach.
Tak. No.
Pamiętam, że raz było tak, że czytałam ją w grudniu, a potem jeszcze raz w lutym.
Yeah, no tajemna w ogóle jakoś tak zawsze wychodziła, że była zimą. No ja pamiętam, że ja też ją czytałam, jeszcze w egzemplarzu pożyczonym od ciebie.
Sylwestra.
Byłam z rodzicami w górach, w hotelu Gołębiewski. Mieliśmy wykupionego Sylwestra, a ja w 3/4 tego, nawet nie, w połowie tego Sylwestra wyszłam, wróciłam do pokoju i czytałam tajemną historię w wyrze.
No, pamiętam to.
I takie, no to się nieodzownie kojarzy po prostu z zimą. No i też ona jest książką, do której najwięcej wracałyśmy.
No tam też ona się przecież zaczyna tak, że o śniegu jest mowa, nie?
Tak, że śnieg jeszcze nie zdążył tam opaść czy stopnieć, jakoś tak.
<laughs> Więc w sumie to pasuje.
Więc ona też jest zimiarską książką, a przy okazji jest jedna z naszych ulubionych.
Czy ja coś jeszcze tak rereadowałam namiętnie? Jeden dzień kiedyś Davida Nicholsa.
Jeden dzień.
Chyba tyle. Bardzo mi się marzy reread Wojny Makowej, ale to trzeba...
Już?
No, ale to trzeba dużo, dużo czasu trzeba, żeby tego kolosa zjeść.
Aha.
A już teraz czytamy książki, które będziemy dla was recenzować w styczniu. I są fajne.
To jest w ogóle przekichane, o ilu my rzeczach, o premierach wiemy, o których wy nie wiecie i my już na przykład dużo tych książek czytałyśmy i nie możemy wam nic powiedzieć.
Także... No... Ale będzie fajnie w styczniu, także myślę, że spoko.
Yes, tak.
W ogóle ta zima będzie
No w ogóle początek tego roku to będą same kozackie rzeczy tak naprawdę.
Będzie dobre.
I książkowo i w ogóle tak tego. No, więc to by było na tyle. Mamy nadzieję, że już troszkę Was wprowadziłyśmy w ten świąteczny nastrój. Ja w ogóle powinnam jakąś choinkę wynieść, bo mam taką lil choinkę i może ona się tu wciśnie.
No może się zrobi jakieś przemeblowanie na półkach i się postawi.
Tak, znowu. <laughs> To ją tu wciśniemy i zrobimy jeszcze bardziej świąteczny klimat. I w ogóle, jeżeli poszukujecie świątecznego klimatu, to koniecznie obczajajcie vlogi Panny Sasny. Bo Aga robi vlogmasy, jesteśmy wszyscy wielkimi fanami i tak sobie pomyślałam.
Vlogmasy Agnieszki są najlepsze na świecie. Wszyscy teraz kręcą vlogmasy. Ja mam całego walla na YouTubie po prostu <laughs> zawalonego vlogmasami, ale żadne nie są tak fajne jak te Agnieszkowe.
Tak. Tak, więc jeżeli u nas macie za mało świątecznego klimatu yet, no to idźcie do Agi, taka polecajka z cyklu fanowska, takie mini obsesje na koniec odcinka. No więc to by było na tyle i do zobaczenia następnym razem. Pa!